Jutro upragniona Chorwacja, wyjeżdżamy z poniedziałku na wtorek w nocy. Myślę, że gdzieś wystartujemy koło, nie wiem, drugiej, trzeciej, ale znając nas, no to pewnie będzie koło czwartej. Ale postanowiłem, że w tym roku zrobię to trochę bardziej na spokojnie, więc dzień wcześniej po prostu, nawet może trochę więcej. Staram się ogarnąć wszystkie jakieś rzeczy, które mogę zrobić po prostu wcześniej, czyli nawet kupno winiet, zaplanowanie w miarę trasy. No i też takie wstępne spakowanie się tak naprawdę, no bo zazwyczaj robiliśmy to w dzień wyjazdu. Dzisiaj sobie też chcę właśnie ogarnąć te wszystkie winiety. Patrzyłem wstępnie właśnie na drogę. No i tam ostatnie, nie wiem, dwa trzy lata jeździłem przez Czechy, Austrię, Słowenię. Podoba mi się ta trasa bardzo, bo jest praktycznie, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent czy pewnie może więcej, trochę mniej trasy przez autostrady. To co, co jest spoko, uważam, jest ta droga tak bardziej jakoś przyjemna. Natomiast jak sprawdziłem właśnie tą podróż, to przed chwilą, teraz mi nie wiem czemu Google Maps nie chce tego pokazać, pokazuje mi tylko tą jedną trasę teraz. No to wychodzi, że ta trasa przez Czechy, Austrię i Słowenię do okolic Splitu, my startujemy z Krakowa, że ta trasa właśnie przez Czechy, Austrię, Słowenię jest de facto pięć minut szybsza, ale musimy zapłacić ponad chyba stówę z tego co tak kojarzę, więcej za winiety i też trasa jest dłuższa o siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów około, co w dwie strony daje nam właśnie już sto sześćdziesiąt sto pięćdziesiąt kilometrów. Cenowo jest też różnica, czasowo niekoniecznie, no bo też z tego co wiem ludzie jeżdżący teraz właśnie przez Czechy, Austrię, Słowenię mówią, że jest dość dużo jakichś remontów. Stwierdziłem, że dobra, pojedziemy Słowacja, Węgry. Ta trasa też nie jest najgorsza, jest krótsza, jest też taniej jeśli chodzi o winiety, bo musimy kupić tylko Słowację i Węgry, no bo wiadomo, Chorwacja no to są bramki. Jedynie mnie tak zastanawia tylko ta podróż tak trochę przez te Węgry, bo wiem, że Słowacja w miarę będzie autostradą, a Węgry, no to jest tam kawałek, gdzie się jedzie tymi wioskami. Więc teraz będę kupował winiety na Słowację i Węgry. Zawsze używam oficjalnych stron operatorów autostrad, nigdy nie używam jakichś aplikacji, nie kupuję tego na stacji benzynowej czy gdziekolwiek. Używam oficjalnych stron, które podam po prostu pod filmem. Używam zawsze sobie do tego, do tej płatności karty Revolut, gdzie uważam, że no ten kurs walut jest taki najbardziej uczciwy. Więc trasa ma trwać około dwunastu godzin siedemnastu minut. Wchodzę na zakup winiety. Słowacka strona to jest e-znamka i to jest fajne, że to jest dziesięciodniowa. W tej chwili to jest koszt dwunastu euro na Słowację. Wiem, że tam ludzie, szczególnie chyba jeśli chodzi o Węgry, mają jakieś problemy z tym, że nawet po dwóch, trzech latach Operator się do nich odzywa listownie i chce mieć dowód zakupu. No i szczególnie się to dzieje, gdzie, gdzie ludzie kupują sobie takie winiety właśnie na jakichś stacjach benzynowy, benzynowych i ten paragon po prostu przepada. Sama winieta nie jest jakimś, jakąś podstawą po prostu jakby do potwierdzenia tego, że się kupiło, więc nie wiem, czy to jest, jest ich taka specjalna zagrywka. Więc fajne jest to, że kupujecie przez internet i macie po prostu to z głowy, bo macie na maila po prostu paragon czy tam fakturę i całą tą winietę, więc też odchodzi powiedzmy takie jedno zmartwienie. A węgierską stroną, gdzie możemy kupić tą winietę, no to jest e-winiet, ematrica kropka nemzetudi kropka hu hu i, i z tego, co już też pamiętam, nie trzeba nic ani drukować i wstawiać za szybę, bo jest wszędzie już ten elektroniczny system, który sobie sczytuje, więc to jest też bardzo fajne. Z oficjalnej węgierskiej strony operatora autostrad to cena jest właśnie sześć tysięcy czterysta forintów, co dało tam siedemdziesiąt jeden złotych, siedemdziesiąt dwa złote w przeliczeniu. Tutaj na tej węgierskiej stronie trzeba założyć konto, mail, hasło i to wystarczy, żeby kupić winietę. No i na słowackiej stronie nie trzeba gdzieś tam zakładać, dwanaście euro jest koszt takiej winiety na dziesięć dni. Ktoś chce, może sobie to wyciąć, włożyć za szybę, ale myślę, że powinno być wszystko ok, bez po prostu wstawiania tego za szybę. Wyszło właśnie dwanaście euro, czyli pięćdziesiąt dwa złote dwadzieścia jeden groszy dokładnie. Dodam później te, te, te linki jeszcze do strony. A z takich istotnych rzeczy, jeśli chodzi o przejazd tą drugą trasą, Czechy, Austria, Sło-, Słowenia, w Austrii nie wolno używać kamerek i trzeba je zdjąć w ogóle z szyby. Ponoć grozi za to jakiś gruby mandat, więc jeżeli jedziecie tą drugą trasą, no to wjeżdżając na teren Austrii zdejmijcie kamerę całkiem z lusterka, z szyby, czy gdziekolwiek ona jest, nie? Na razie nie wygląda to najgorzej, ten mój bagażnik, bo mam pomocnika super. Tak się to prezentuje na razie, na razie. Będzie lepiej. Stacja B P, toaleta nieczynna, taki ząg. Yy, zatankowałem sobie jeszcze gazu, dwa sześćdziesiąt sześć. Dla tych, co yy, tankują właśnie polskie prawdziwe paliwo. Dobra, jedziemy dalej. Jak wyjeżdżaliśmy z Krakowa, no to niestety padało. Dalej wszystko jest takie mokre, ale jest okej. No jednak miłe zaskoczenie, bo wjechaliśmy na autostradę już teraz. No, teraz małżona jedzie. Mój małż. Ja jestem już wytyrany trochę, więc muszę się trochę przespać. Tylko że się przesiadłem i mi się to chciało spać. ósma dziesięć mamy Bratysławę, także jest dobrze.
Zjeżdżamy na Odpociwadlo Jarowce O M V i szukamy podtlenku gazotu, bo to jest ta ostatnia stacja już przed Węgrami. I tankujemy. Korek wstydu już zapięty. Tankujemy. O, fajnie, tu jest taki przełącznik. I ile mamy? Cena za liter? zero osiemdziesiąt trzy. Nie jest źle. Za dwie godziny w Chorwacji.
Za dwadzieścia cztery.
Żona idzie na rekord. Ile już skarbie jedziesz godzin? Masakra. Mój driver. Dalej w Węgrzech, czy tam na Węgrzech, ale za godzinę niecałą będziemy już w Chorwacji. Jeszcze pochwalę się czymś takim, takim wynalazkiem. Kupiłem taki nawilżacz samochodowy, bo zawsze jest problem yy, przy tej klimatyzacji, że jest tak sucho. Yy, no i powiem wam, że to daje radę, naprawdę bardzo fajne urządzenie. Około pięćdziesiąt złotych, Media Expert, bomba. Mistrz kierownicy powrócił.
Jedziemy.
Jeszcze godzinka i Chorwacja, drodzy Państwo. Ta trasa Słowacja-Węgry nawet jest nie najgorsza, nie, żono?
Tak. Będę ci mówić, kiedy są zjazdy jakieś.
O, dzięki. Minąłem właśnie stację MOL na Węgrzech. No i z reguły tutaj nigdy nie tankuję. Widziałem, że L P G kosztuje trzysta czterdzieści sześć forintów. Więc sprawdzę później po prostu, czy tam napiszę w tym filmie, ile to dokładnie jest za litr. Także taka informacja. Jest nasza upragniona Chorwacja. Pierwsza stacja w Chorwacji i na Gorican. No i co, tankujemy podtlenek azotu. I tutaj cena zero siedemdziesiąt dziewięć centów za litr. Także jest dobrze, nie?
Właśnie minęliśmy tą drugą stację I N A i widzę, znaczy widziałem, że tam jest gaz po zero osiemdziesiąt trzy, więc troszkę drożej. A tak to co, już grzeje, już się robi upał, ukrop chorwacki, ale jedziemy tam pod same słońce. Jeszcze dwie i pół godziny i będziemy na miejscu. E, już ostatnie tankowanie. E, tutaj I N A i mamy po zero osiemdziesiąt trzy. Więc taka chyba cena regularna mniej więcej jest właśnie tutaj na autostradach i pewnie w całej Chor-, Chorwacji, że coś to się waha od zero siedemdziesiąt dziewięć do zero osiemdziesiąt cztery, pewnie coś takiego, nie? I już czuć tą parówę. Za godzinę przekroczymy ten słynny tunel Sveti Rok i tam się dopiero zacznie jazda bez trzymanki. I za chwilę przed nami wrota do raju, charakterystyczny punkt dla każdego kromaniaka, że tak powiem. Przed państwem tunel Sveti Rok.